szóstego lipca zaczynamy śniadankiem z produktów kupionych w Carrefourze obok kempingu. Także pyszne rzeczy, bagieteczka, taka świeżutka, mleko do kawy, wszystko mamy, co tylko trzeba. Owocki kupiłyśmy sobie. Dojechałyśmy do zamku Château de Chenonceau czy Domaine de Chenonceau? Już nie wiem.
Nie, Chateau.
W każdym razie Chenonceau i on jest na wodzie, na takiej rzece, ale to nie jest Loara, to jest jakiś dopływ Loary. Fajnie to wygląda. Zaraz podjedziemy, go zwiedzimy, ale tutaj to miejsce widokowe jest niesamowite. Taką ścieżką wzdłuż tej rzeki jechałyśmy. To jest zamek Château de Chenonceau. Zaraz do niego wejdziemy. Prezentuje się ślicznie. Jest otoczony z, z wodą. Jest w ogóle nad tą rzeką. Rzeka Le Cher. Dopływ Loary. Dobra, zaraz tam wejdziemy.
Ogólnie, żeby zwiedzić taki zamek, ten akurat jest jeden z mniejszych, ale tu są te tereny takie olbrzymie, że w ogóle od parkingu to myśmy chyba z pół kilometra szły już z kupionymi biletami, żeby do, w ogóle dojść do zamku, więc to się tak w czasie roz, rozciąga, no bo wszędzie trzeba przetuptać, nie? I takie to są duże odległości. No tutaj taki olbrzymi ogród angielski. Ja już nie mam siły nawet po nim chodzić, ale tak naprawdę można cały dzień w takim zamku spędzić. Przyszłam go sfilmować jeszcze z innej strony. Też od wody, ale z tej drugiej strony. No to tutaj super wygląda. Jeszcze zdjęcie zrobię.
Podjechałyśmy pod Château Royal de Amboise. Ambroise to się pisze. No i zastanawiamy się, na razie szukamy miejsca, gdzie jest kasa biletowa. Château Royal de Amboise. Malutki zamek. To może szybko go zrobimy. Już mam dosyć, po prostu jestem tak zmęczona. Taki upał. A w nocy do dwunastu spada temperatura, kurde. Tam jest widok na Loarę. Szłyśmy na taką wieżę schodami. Taki taras olbrzymi jest. I tutaj taki piękny widok na ogród. I na Loarę. Piękny widok. Château Royal de Amboise. <laughs> Staram się dojść do punktu widokowego, żeby zrobić fajne ujęcie na zamek. Ewidentnie pod słońce jesteśmy. Ale upał.
To jest pomnik Leonarda da Vinci przy tym zamku w Amboise, Royal Amboise. I Magda mówi, że wyczytała w informatorze po polsku, że Da Vinci chciał być pochowany w tym mieście. Ty, to może on tutaj ma grób swój?
Tak, jest. Grobowiec Leonarda da Vinci.
Tu w tym, tej miejscowości?
Tak, tak.
O matko!
Zostawił w zamku swój wieczny ślad.
Chodź tam pojedziemy.
Został tu pochowany.
Zaraz poszukamy. Grobowiec Leonarda da Vinci jest w tej kaplicy, która jest remontowana. Więc nie wejdziemy.
Kurka.
Szkoda. Naprawdę szkoda.
Zostaje nam tylko popiersie,
<laughs> No już zrobiłam zdjęcie. Wychodzimy z zamku. Zamku Château Royal de Amboise, gdzie jest grobowiec Leonarda da Vinci.
który widziałyśmy wirtualnie.
Ach, bo jest w remoncie to miejsce. A ścieżka wzdłuż Loary, bo to cały czas wzdłuż Loary jedziemy. Tu taki pan przed nami na elektryczku sobie jedzie.
Take the next right.
Ścieżka jest super. Jedziemy, a tu winnice.
Może nawet degustację robią.
Tak. No teraz nie widać za tymi krzakami, ale gigantyczne winnice. Winnice o zachodzie słońca. <laughs>